Gdy uczyłem się jeszcze w liceum na bardzo specyficznym profilu, bo matematyczno-fizyczno-informatyczno-teatralnym, dużo grałem w różnych serialach, filmach czy spektaklach. Ale nie to było najważniejsze. Najważniejsze były dla mnie spotkania z ludźmi ze środowiska, aktorami, reżyserami. Fascynowali mnie. Oni mieli pewną taką charyzmę, blask, coś bardzo ciężkiego do uchwycenia, ale na tyle pociągającego, że nie tylko chciałem ciągnąć od nich garściami, ja chciałem być taki jak oni. Wielki. Gdy skończyłem swoją przygodę dosyć nieudaną ze studiowaniem na normalnym kierunku, postanowiłem, że zdaję do szkół aktorskich. I po roku naprawdę ciężkich przygotowań doszedłem do drugich etapów, do finałów, ale nigdzie się nie dostałem. I po 4 dniach naprawdę ciężkiej sytuacji psychicznej, w której byłem, pozwoliłem sobie popatrzeć na to troszkę z zewnątrz, że tak powiem, out of the box. I zrozumiałem, ja nie chcę być aktorem. Ja nienawidzę uczyć się tekstu na pamięć. Nie cierpię prób, gdzie trzeba ciągle i ciągle powtarzać to samo. Ja bym sobie zmarnował 5 lat życia. Dlaczego? Bo szedłem za pewną ułudą. Za ułudą wielkości, niesamowitości, tego prestiżu, nie tylko środowiska, ale również tego kierunku studiów. Jest dużo takich środowisk. Czy to różne miejsca pracy, grupy społeczne, ideologie. Ale jak już nie wejdziemy, to ta fasada szybko mija i zostajemy z normalnym, codziennym życiem, w którym musimy wykonywać codzienną, rutynową pracę i tylko od nas zależy, czy ta praca będzie zgodna z nami i czy będziemy szczęśliwi, robiąc to, co robimy. Dziękuję bardzo.